Cześć wszystkim! Dawno się tutaj nie odzywam, natomiast dzisiaj chciałabym Wam poopowiadać na temat mojego czytnika e-booków, jak zwał, tak zwał. Chodzi tutaj o czytnik PocketBook Touch Lux 5, o którym mówiłam Wam z jednym z moich ostatnich reading vlogów. Zdecydowałam się na zakup takiego czytnika, ponieważ zauważyłam, że ostatnio czytam książki, które mają strasznie dużą objętość, jeżeli chodzi o ilość stron. Dlatego też chcąc, żeby moje plecy nie ucierpiały w trakcie na przykład transportu między miejscami, w którymi czytałam, po prostu stwierdziłam, że w takowy czytnik się zaopatrzę. Mam ten czytnik już prawie miesiąc, więc jestem w stanie się chyba trochę wypowiedzieć na jego temat. Oczywiście ja jestem zwykłym, przeciętnym czytelnikiem, który wymaga tylko i wyłącznie <laughs> wyświetlania tekstu, ewentualnie podświetlenia ekranu w nocy. No ale dobrze, zacznijmy od tego, jak to u mnie wyglądało z zamawianiem tego pocketbooka. Zamawiałam go na stronie Empik, był on w promocji za 495 zł. Przez jakiś czas ta wersja kolorystyczna, ponieważ ja mam kolor bordowy, była po prostu niedostępna. Widziałam, że aktualnie jest on dostępny w wersji czarnej oraz bordowej za chyba 520 zł, więc powiedziałabym, że jest to nawet spoko przystępna cena, jeżeli chodzi o ten czytnik. Czytnik przychodzi do nas w takim pudełku. Przestraszyłam się na początku, ponieważ mówię, tu jest czarny, a miałam mieć bordowy, no ale tutaj mamy naklejkę, która informuje nas o tym, że jest to kolor bordowy. No i tak, zobaczmy, co jest w środku. Oczywiście powinien być tutaj czytnik, no ale ja go wyjęłam. Tutaj mam jeszcze informację o tym, że dostałam 90 dni za darmo Empik Go, a Empik Go kończy mi się chyba pod koniec czerwca, więc będę sobie mogła przedłużyć akurat na wakacje, tak więc się cieszę. Tutaj mamy jakieś informacje od Pocketbooka, nie wiem, o co chodzi, no ale dobrze. Kartę gwarancyjną, która nie wiem po co jest. Gdzieś tu sprawdzałam, że jest coś po polsku, bo tu macie chyba we wszystkich kurde językach świata. Na 40 <laughs> stronie macie tutaj po polsku wyciąg z gwarancji. Oni praktycznie za nic nie ponoszą odpowiedzialności, więc jeżeli wam się zepsuje, to już po prostu chyba jesteście po prostu zmuszeni kupić nowy czytnik. Dalej mamy jakieś kartki, których nikt prawdopodobnie nie czyta, ale ja wam je pokażę, ponieważ tutaj mamy taki fajny przewodnik, który pokazuje, gdzie są jakie przyciski. Ja to ogarnęłam niedawno, że jak wyjmowałam po prostu te papiery do filmiku się przygotowując, że w ogóle coś takiego miałam. Ogarnęłam to wszystko bez tego. No i oczywiście oprócz jakichś tam, wiecie, zbędnych wypełniaczy, znaczy niezbędnych. One się przydają, tak, żeby ten czytnik się po prostu nie zepsuł w trakcie transportu. Mamy również kabel. Jest to kabel micro USB chyba, tak mi się wydaje. Więc jeżeli macie jakieś ładowarki od starszych modeli telefonów, które jeszcze nie mają wejścia Lightning albo typu C, to prawdopodobnie będziecie mogli po prostu się ładować tą samą ładowarką. Teraz powinnam Wam chyba zrobić jakieś zbliżenia na ten czytnik, żeby móc Wam pokazywać, ponieważ wydaje mi się, że tutaj nie będę w stanie po prostu Wam tak <laughs> dobrze pokazać tego, więc zobaczę, czy zrobię przebitki, czy po prostu będę Wam tutaj pokazywać.
Jeżeli chodzi o ten przycisk, tutaj mamy włącznik, więc tutaj będziemy sobie go zaraz uruchamiać. Tutaj mamy wejście na kartę SD, jest to wejście na kartę pamięci, ponieważ ten czytnik ma 8 GB pamięci, którą po prostu możecie sobie rozszerzyć, nie wiem do ilu, ponieważ nie sprawdzałam. Jeżeli chodzi o pamięć RAM, to jest to 512 MB, czyli no nie wiem, czy to jest za dużo w dobie takich nowoczesnych smartfonów i bardzo szybkich komputerów, to chyba nie jest jakoś za dużo. Natomiast jeżeli chodzi o taki czytnik, ten czytnik nie ma dużych wymagań, on nie jest stworzony do przeglądania sieci i grania w nie wiadomo jakie gry z nie wiadomo jakimi wymaganiami. Tak więc po prostu taka pamięć mu chyba wystarczy. No dobrze, włączymy go, a później pokażę Wam, co po prostu, do czego służą te przyciski, tak? Kiedy czytnik nam się uruchomi, pokazują nam się ostatnio czytane książki. Możecie zauważyć, że ja aktualnie jestem w trakcie czytania Republiki Smoka i jestem na 20 rozdziale. Mam dosyć sporą czcionkę, ale to <laughs> tak wiecie. Tutaj mam też ustawione trochę inaczej numerowanie stron, ponieważ są to strony tak jakby wgrane na podstawie tego, o, już mam jakąś aktualizację, na podstawie tego, jak dużą czcionkę mamy, ponieważ można mieć taką numerację stron, która jest wpisana przy książce, ale no natomiast wtedy, kiedy przerzucacie te strony, one Wam się na przykład naliczają, że pokazuje Wam czytnik, że zostało na przykład 3 strony do końca rozdziału, natomiast tak naprawdę przekręcacie te strony i cały czas to się nie zmienia ten licznik, po prostu no liczy to tam w trochę inny sposób. Ja wolałam mieć właśnie policzone to w taki sposób, że ilość kliknięć równa się ilość stron, które mam przeczytać. Dlatego tutaj pokazuję Wam się, o, nie pokazuję Wam się, bo się nie chcę fokusować, 67 stron do końca rozdziału i jak będę sobie tak przeskakiwać, to po prostu te strony będą się zmieniać. Cofnę się trochę do normalnego tekstu, żeby Wam pokazać. Tu mamy taki przycisk, który teoretycznie nie wiem jak się nazywa, ponieważ nawet nie sprawdzałam. Są to takie 3 paseczki i w momencie, kiedy na nie klikniecie, pokazuje Wam się takie jakby ustawienia menu, nie wiem jak tekstu, coś takiego. Tutaj wchodząc macie pokazane rozdziały, o ile się załadują, oczywiście mamy podzielone na części, rozdziały, wszystko tutaj mamy pokazane. Tutaj również mamy zakładki, które zrobiliśmy w trakcie czytania. Ja nie robiłam zakładek? Chyba robiłam. Może później, tam jest jeszcze jedna taka możliwość zobaczenia, gdzie są te zakładki. Dobra, tutaj mamy jeszcze notatki, czyli to, co ja najczęściej korzystam z tego, ponieważ zaznaczam sobie tak jakby zakreślaczem na tekście i po prostu mam tutaj pozaznaczane informacje o książce. No to mamy tutaj autora, jaka to jest seria, pliki jakieś, no coś tam nie. No i dobrze, teraz mamy tutaj ustawienia.
Jesteśmy tutaj w stanie ustawić szerokość tekstu oraz to, jak tekst ma być rozmieszczony na stronie, ponieważ no, możemy to zmieniać, żeby tekst był bardziej na środku, był bardziej rozsunięty do brzegów, żeby te marginesy były mniejsze. Co mi się tu dzieje? A, no dobra, przekonwertował się. Możemy zmniejszać i zwiększać czcionkę tutaj za pomocą tego podział słów jakiś. Czcionkę możemy sobie nawet wybrać, jeżeli macie jakąś ulubioną swoją czcionkę, to możecie tą czcionkę sobie wybrać. Tutaj mamy całkiem spory wybór, ja bym powiedziała. Kursywę, pogrubiony, no wiecie, do koloru, do wyboru macie tutaj wszystko. No i tutaj właśnie mamy te strony, o których Wam mówiłam, że ja mam trochę inaczej je liczone niż są one wpisane przez wydawnictwo, ponieważ tu są liczby stron pozostałych do końca rozdziału, no to mam to włączone, ale ja mam strony, zwykłe strony, nie strony, nie wbudowane numerowanie stron, o tak bym to powiedziała. Tutaj właśnie jest taka opcja, którą ja mam wyłączoną, ponieważ mnie bardzo irytowała. Oczywiście jesteśmy tutaj w stanie obrócić ekran, z czego tak naprawdę nigdy nie korzystałam. Zaraz to sprawdzimy razem. Ja Wam mówię, ja jestem prostym czytelnikiem, który tylko potrzebuje... O, można obrócić ekran. Powiem Wam, że to jest spoko opcja. To jest bardzo ciekawe. Normalnie można czytać w tą stronę książkę. Niesamowite. Nawet jakbyście chcieli, to możecie do góry nogami sobie ten tekst obrócić, wiecie. No ale dobrze, wróćmy do notatek, ponieważ tutaj akurat mamy opcję notatki. No i na górze mamy marker, zakreślacz, długopis, gumkę, można zrobić chyba screenshota, mówię, ja z tego za bardzo nie korzystam. No i użyjemy sobie tutaj na przykład zakreślacza. Będziemy sobie malować po prostu palcem po tekście, który powinien się zaznaczyć, nie wiem dlaczego się nie zaznacza. No właśnie, zaznaczył się, puszczamy i zaraz powinien się zakreślić. Nie wiem, on chyba się musi rozpędzić, ponieważ trochę z niego nie korzystałam, tak z kilka dni. No i tak to mniej więcej wygląda taki zaznaczony tekst. Wracając do ekranu startowego, powinnam Wam powiedzieć, że tutaj mamy folder książki, które po prostu mamy gdzieś tam wgrane, które mamy z tych pakietów. Tutaj jeszcze były wgrane jakieś inne książki, które w ogóle chyba były po francusku, po jakimś innym języku. Ja je tutaj pousuwałam, żeby mi po prostu nie zaśmiecały pamięci. Natomiast mam tutaj pościągane książki z Empik Go. Jeżeli chodzi o Legimi, to prawdopodobnie od maja będę się na niego przerzucać, ponieważ będę miała taką możliwość, z czego niezmiernie się cieszę. No i będę Wam oczywiście dawać update'y dalej. Tutaj książki oczywiście możecie sobie segregować według daty dodania, według tytułu, według autora. A tutaj możecie sobie segregować książki na podstawie autorów, gatunków kolekcji ulubionych. Możecie sobie je posegregować w różne foldery, a w formaty. Ponieważ ja, kiedy próbowałam znaleźć jakiekolwiek informacje na temat czytnika, jakie powinnam pobierać, że tak powiem, formaty e-booków, to nie wiedziałam, czy mam brać Mobi, czy mam EPUB brać, czy mam w ogóle używać PDF-a. Tak więc dowiedziałam się, że jeżeli macie Kindla, ten czytnik, to na Kindla używa się formatu Mobi, natomiast na inne czytniki korzysta się po prostu z formatu EPUB, dlatego taka ściąga ode mnie po prostu <laughs> będzie Wam wygodniej, bo nie wiem, jak się zachowują te inne formaty na tych innych czytnikach, ponieważ po prostu ich nie sprawdzałam. Kiedy dowiedziałam się, że mam korzystać z takiego, to po prostu z takiego korzystam. Wchodząc w notatki, pokażą nam się wszystkie książki, które dotychczas czytałam. Ja mam tutaj dosłownie 4 książki i pokazuję Wam się ilość notatek, jaka książka, możecie sobie wejść bez problemu w daną książkę. No i po prostu to, co zaznaczaliście, po prostu Wam się tutaj pokażę. Pokażę Wam się to, na której stronie to było, możecie do tego wrócić i po prostu sobie czytać dalej. Oczywiście na pasku startowym tutaj na dole mamy jeszcze Legimi i Empik Go. Moje Empik Go, korzystam z niego na co dzień, korzystam również z audiobooków na telefonie, ponieważ niestety ten czytnik nie został wyposażony w ani Bluetootha, ani w złącze mini jack, co wydaje mi się, że jest troszkę kiepskie, ale no wiecie, czytnik e-booków, nie audiobooków, więc wybaczamy. Tutaj mam książki z Empik Go, które sobie pościągałam. Tutaj akurat jestem w trakcie w ogóle czytania Dworów od Sary J. Maas. No i tak to się mniej więcej przedstawia. Tutaj też możemy sobie wszystko segregować. Ważne jest to, że kiedy korzystacie z platformy Empik Go, to wszystkie książki, które chcecie przeczytać na czytniku, musicie dodać najpierw na telefonie. Musicie się zalogować na telefonie na swoje konto, dodać to wszystko do biblioteki. W momencie, kiedy będziecie chcieli przeczytać jakąś książkę, musicie mieć włączone Wi-Fi, musicie się połączyć ze swoją siecią domową i włączyć synchronizację, która po prostu pozwoli temu czytnikowi pobrać te wszystkie książki, synchronizować je ze swoim kontem i po prostu te książki bez problemu się tutaj pojawią. Będziecie musieli później je pobrać, ponieważ... Serio. Będziecie później musieli pobrać te książki, ponieważ tutaj wyświetla się taka mała chmurka, co oznacza, że prawdopodobnie są one po prostu wpisane w jakąś bibliotekę, nie są one bezpośrednio zapisane na tym czytniku. No dlatego po prostu będzie Wam łatwiej to wszystko sobie segregować. Tutaj mamy jeszcze taką zakładkę aplikacje, z której ja jakoś nie za bardzo korzystam, nawet nie wiem, co tu się dzieje. Mamy tutaj galerię, ponieważ jeżeli widzieliście na początku mój ekran blokowania się, tak jakby to powiedzieć, wygląda trochę inaczej, dlatego możecie sobie tutaj wybrać jakieś zdjęcia, które będziecie chcieli po prostu, żeby Wam się wyświetlały zamiast tego takiego pocketbook, to się wyświetla, zaraz Wam pokażę. To takie coś się wyświetlało na początku zamiast właśnie takiego rysunku. Możecie sobie to ustawić, jeżeli Wam to nie przeszkadza, możecie sobie zmienić.
Wedle uznania. Tutaj mamy jeszcze kalkulator, przeglądarkę, z której ja spróbowałam włączyć cokolwiek, to ja się boję, że to urządzenie po prostu wybuchnie w pewnym momencie, jeżeli będziemy je tak przeciążać. Słownik, ustawienia, zegar i kalendarz, z których totalnie nie korzystałam. Jest również fajna opcja Send to PocketBook. Jest to swojego rodzaju e-mail, którego trzeba założyć przez stronę, chyba tak mi się wydaje, już nie pamiętam, jak to robiłam. Tworzycie swojego e-maila, na którego po prostu przesyłacie książki, pliki. Ja na przykład przesyłam sobie jadłospisy, które mam na przykład jakieś PDF-y czy jakieś e-booki właśnie od dietetyków. To jest też fajna opcja. Wysyłacie po prostu dany plik na maila, synchronizujecie, włączacie sobie Wi-Fi, synchronizujecie cały czytnik, ponieważ tutaj również jest taka opcja na górze. Mamy tutaj opcję synchronizuj. Synchronizujecie cały czytnik i te pliki po prostu Wam się przesyłają samoistnie na ten czytnik, czyli ten czytnik ma takie swoje konto, które jest e-mailem i to wszystko tak się po prostu ładnie wszystko przesyła i to jest bardzo fajna opcja. Zapomniałam Wam powiedzieć, że taki czytnik ma wyświetlacz o wielkości 6 cali, więc jest to taki, powiedziałabym, że mały tablecik. Jego waga wynosi zaledwie 155 gramów, więc powiedziałabym, że jest to również waga mniejsza trochę od tabliczki czekolady, więc jeżeli jedziecie gdzieś, to bierzecie takie małe cacko i zdecydowanie jest wygodniej. Warto również zaznaczyć, że jest to bardzo delikatny sprzęt, więc należy na niego uważać. Dlatego ja zaopatrzyłam się w etui, które zaraz Wam pokażę. Kupiłam je na stronie AliExpress za 26 zł, tak mi się wydaje. I jest to bardzo dobra opcja, ponieważ dociążony sprzęt to bezpieczniejszy sprzęt. Ja się czuję bezpieczniej, kiedy mam taki czytnik w etui, które ma swoje jakieś tam wzmocnienia na bokach, żeby to się tam nie poturbowało za bardzo. W momencie, kiedy zamykamy, on się blokuje, odblokowuje. To jest świetna opcja, naprawdę, naprawdę polecam. Jeżeli będziecie gdzieś jeździć, bardzo fajna ochrona i też ten czytnik ma tendencję do palcowania się, dlatego że ma taką matową teksturę i no po prostu to nie wygląda jakoś zbytnio estetycznie. No ale teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy, dla której tak naprawdę ja kupiłam ten czytnik, ponieważ jeżeli bardzo dobrze wiecie, ja dzielę swój pokój z bratem. <laughs> Jeszcze dzielę swój pokój z bratem, dlatego też bardzo zależało mi na tym, żeby ten czytnik miał podświetlenie. Tutaj akurat ten czytnik korzysta z funkcji Smart Light, czyli podświetlenia inteligentnego, tak bym powiedziała. Włączamy sobie podświetlenie. Ja akurat mam ustawione na takie, jakie aktualnie jest mi potrzebne i tak jakby ja go nie zmieniam, tylko po prostu sobie włączam i wyłączam i nie zmieniam tego, nie przesuwam tutaj nic, ponieważ możemy sobie tutaj ustawiać jasność oraz właśnie to Smart Light, czyli Kolor, nasycenie, nie wiem jak to powiedzieć, muszę to zapamiętać mniej więcej, gdzie to miałam, żeby specjalnie do tego testu pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Podświetlenie mamy tak, możecie sobie zmieniać barwę, nasycenie, nie wiem jak to powiedzieć, ciepło, tak? Ciepło tego koloru, ciepło koloru. Ocieplenie światła możecie sobie zmieniać dosłownie tak, jak Wam się podoba i no oczywiście w ciągu dnia nie korzystamy z czegoś takiego jak podświetlenie, chyba że jest jakaś taka szarówka, przy której totalnie nic nie widać. No to oczywiście można korzystać. Tak jak mówiłam, czytnik ma możliwość podłączenia się do Wi-Fi i w sumie jest to funkcja bardzo przydatna, tak jak mówiłam w tej opcji Send to PocketBook, w której przesyłacie pliki na maila i te pliki po prostu Wam się przesyłają na ten czytnik. Jest to bardzo fajna opcja, dlatego no oczywiście jestem jak najbardziej za. Jeżeli chodzi o plusy takiego małego urządzenia, no to na pewno jest ta kompatybilność. Jest ono przemalutkie, zmieści się do każdej torebki, tak mi się wydaje. Bardzo lekkie, co po prostu usprawni i ułatwi podróżowanie. Czytając książki na czytniku, nikt nie będzie w stanie sprawdzić tego, co aktualnie czytacie. Nikt nie będzie w stanie was oceniać, nikt nie będzie mógł się przyczepić do tego, jaką literaturę aktualnie konsumujecie. No i takim, wiecie, największym plusem tego wszystkiego jest to, że kiedy czytacie książkę, tak jak ja teraz na przykład czytam Republikę Smoka. Republika Smoka w wydaniu zintegrowanym ma prawie 800 stron. Ja nie wyobrażam sobie jeździć na przykład do mojej babci, siadając u niej w fotelu z taką wielką książką, kiedy jadę z małym plecakiem, a potrzebuję, żeby mi się zmieściła tam woda, czyli mój wielki bidon, który ma prawie litr, no i jakiś tam, wiecie, portfel, szczotka i takie tam. Nie mam już miejsca na książkę. Biorę czytnik, na którym mam pełno książek, z którego mogę aktualnie sobie pobierać książki właśnie z pakietu Empik Go i po prostu jestem gotowa na kolejną przygodę. No właśnie, jeżeli jedziecie gdzieś, weźmiecie za mało książek, jesteście po prostu w stanie wykupić sobie kolejnego e-booka i po prostu czytać dalej. No i tak, to byłoby na tyle. To było to, co chciałabym Wam opowiedzieć na temat tego czytnika. Nie jestem jakimkolwiek znawcą, nie jestem jakimś po prostu maniakiem technologicznym. Ja po prostu potrzebuję czytnika do tego, żeby po prostu go używać. Jeszcze odkąd go mam, nie ładowałam go totalnie. Mam go od 2 kwietnia, filmik nagrywam 23, więc mam go 3 tygodnie powiedzmy, a stan baterii wynosi 57%, więc jest to całkiem spoko. Ja Wi-Fi nie mam włączonego na co dzień, używam go tylko i wyłącznie wtedy, kiedy chcę na przykład synchronizować Empik Go, albo przesyłam właśnie jakieś jadłospisy z tego e-maila Send to PocketBook. No i tak naprawdę to jest to wszystko.
Włączacie sobie szybko plik, czytacie, strony naprawdę, naprawdę lecą szybko. Ja czytam szybciej zdecydowanie na czytniku, dlatego jest to dla mnie fajna opcja, ponieważ właśnie ta książka, ja nie wiem, ile ja bym czytała tą Republikę Smoka, ona jest ogromna, mimo tego, że jest naprawdę fajna, to jednak lepiej mi się przyswaja na czytniku. Mam nadzieję, że choć trochę Wam pomogłam, ponieważ ja takowego filmiku nie widziałam. Widziałam, że chyba Kat vloguje, nagrywała o Inkbooku. O Pocketbooku nie widziałam za bardzo nic, dlatego stwierdziłam, że chcę Wam tutaj trochę opowiedzieć, ponieważ pisało do mnie kilka osób, że jest zainteresowanych zakupem i że byłoby zainteresowanych tym, żebym się wypowiedziała na jego temat. Tak więc ja bardzo serdecznie polecam. Jest to mój pierwszy czytnik e-booków i jestem z niego bardzo zadowolona, mimo tego, że jest drobniutki i taki kruchutki. Tutaj też mi ktoś pisał w komentarzu, żebym na niego uważała, dlatego zaopatrzyłam się właśnie w takie etui, które wydaje mi się, że jest bardzo masywne. Czuć, że dobrze leży w dłoni i to jest najważniejsze. Ja czuję się bezpiecznie, kiedy mam takie coś w etui. Nie boję się, że zaraz mi się to wyślizgnie, no bo ponieważ jednak ta obudowa taka oryginalna jest po prostu bardzo, bardzo śliska. Tak więc tak, to byłoby na tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania odnośnie tego czytnika, a po prostu ich nie poruszyłam, ponieważ nagrywam ten filmik trochę spontanicznie, nie przemyślałam za bardzo tego, co chcę Wam powiedzieć, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. Ja bez problemu Wam na nie odpowiem. Mam nadzieję, że pomogę Wam w zakupie i w wyborze czytnika, ponieważ jest to naprawdę, naprawdę fajna opcja. Nie ma nic lepszego niż możliwość czytania w innych takich miejscach, w których po prostu nie mamy jak za bardzo zabrać normalnej książki. Tak więc bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do następnego. Cześć!